Dzień dobry, dziś pora na kolejną piękną odmianę jabłek. Tym razem jest to Katja, jest odmiana pochodząca ze Szwecji, wyjątkowo odporna na mróz i niskie temperatury, ze względu właśnie pewnie na swoją ojczyznę. Mamy tutaj trzy czy cztery drzewa. Jak widzicie, one są oblepione owocami. Trochę ich pospadało też, one już i tak były trochę zebrane, ale one są bardzo fajne, są dość małe. Mają ładną czerwoną barwę. Są oblepione, jak widzicie. Jeszcze z tej drugiej strony może Wam pokażę troszkę. Tutaj jakoś mniej ich jest, ale więcej ich naspadało. Niestety są takie wiatry, bo nagrywam film. W niedzielę jest znowu silny wiatr. One właśnie tak spadają już sobie, ale są bardzo, bardzo, bardzo ładne, fajne. O, takie jabłuszko fajne, bardzo smaczne są. Już one są wczesną odmianą. Też dość popularną w sadach. Tak jak u nas są maleństwami. Powinny być pewnie przerywka być zrobiona, pewnie byłyby trochę większe. Ale no już tam nieważne, to są tylko trzy drzewa. To nie jest sad wielkotowarowy. Ale bardzo ładnie wyglądają, są bardzo smaczne, malutkie, fajne jabłuszka. Szwedzka odmiana. Bardzo polecam nawet dla początkujących sadowników. I pewnie oczywiście też jest w naszej ofercie. Czy na pewno jest? Tak, jest na pewno. I w tym, i w przyszłym roku. Na tyle. Do widzenia.